Ponownie jesteśmy na padoku, zwycięska para, trener Maciej Kacprzyk i Erbol Zamudin, który poprowadził Atal Bin Jifarę do zwycięstwa. Erbol, trener chyba ma do ciebie duże zaufanie, bo powiedział, że nie wydawał ci sztywnych dyspozycji, ale pozwolił ci wybrać taktykę w tym wyścigu, tak było?
Tak. Oczywiście tak było, jeśli ktoś prowadzi, to trzeba było siadać, nie? A nikt nie chciał prowadzić, ja sam jechałem. No wolno było, no tak poradził.
Ci jeźdźcy chyba trochę dali się oszukać, bo początek był wolny, a zostali sporo z tyłu za tobą.
Tak, w początku bardzo było wolno i trochę od 1000 tak szybciej było.
Właśnie, bo później pojechałeś bardzo szybko, czułeś, że klacz ci dobrze idzie i że będzie dobrze?
No tak, czułem. I wolno jedę i na tyłu nikt nie ma, nie? Wolno, wolno, wolno i dobrze prowadził, spokojnie, dobrze koń.
Erbol, które to twoje zwycięstwo w tym sezonie, daleko jeszcze do starszego ucznia?
Dwa zostało jeszcze, brakuje, dwa.
Czyli to ósma wygrana.
No ósma, tak.
Jeździsz na treningu na hip-hopie, przed chwilą zajął dobre czwarte miejsce w niemieckim St. Leger. Cieszysz się?
A ciesz, no normalnie, tak. Czwarty był, nie? Ja nie oglądałem jeszcze.
Czwarty. Tak, czwarty.
Dobra, super.
Erbol, dziękuję ślicznie za rozmowę, a teraz wrócimy jeszcze do rozmowy z trenerem Maciejem Kacprzykiem. Maćku, skończyliśmy na Zenhafie. Jak sądzisz, czy dzisiaj będzie lepiej niż było ostatnio? Duża waga, czy to nie będzie problemem?
No jest to na pewno za duża waga, ale takie są warunki tej gonitwy. No on jest z kategorii A, jeszcze biega niestety pod podwójną nadwagą, bo wygrywał kategorię A, będąc w kategorii A, więc na pewno jest to trochę za duża waga, ale chciałem, żeby przebiegł ten dystans teraz, bo w 15 października ma zaplanowany start w Mediolanie na 1800 metrów i stąd ta decyzja, żeby jednak biegać pod tą dużą wagą.
Jakiej rangi wyścig będzie ten w Mediolanie dla niego zaplanowany?
G3. Wygrywałem już dwa razy ten wyścig, więc chciałbym tutaj, tak jak na Nagrodę Europy mamy taki mały patencik, to może teraz też się uda.
Którymi końmi wygrywałeś ten wyścig w Mediolanie?
Amwaj i Salam Al-Khalediah.
Jakie plany dla drugiej gwiazdy stajni Wow dla Ocean Almauri, który no w wielkim stylu wygrał Nagrodę Europy?
Będzie zgłoszony do Qatar Arabian World Cup 1 października na Longchamp i myślę, że tam pojedziemy. Zasłużył na to dowolnie, wygrywając Nagrodę Europy. Pewnie jest to troszeczkę za wysoki poziom, ale podejmiemy ryzyko.
Czyli w dniu łuku triumfalnego koń trenowany na Służewcu przez Macieja Kacprzyka pobiegnie w wyścigu o 1 000 000 euro Qatar Arabian World Cup. No przypominają się czasy fazy, ale chyba aż tak wysoko to ciężko mierzyć.
Tak, ale Salam tam biegał przyzwoicie, był chyba ostatecznie szósty albo siódmy, nie pamiętam, ale był w grze z takiego dosyć wolnego wyścigu.
Mam nadzieję, że Ocean na te płatne wjedzie od pola.
Maćku, jeszcze dzisiaj ostatnie pytanie, bo biegnie twój Azam Alkaldijach, to jest brat Darego, syn świetnego Jalnara. Po dobrym debiucie, drugim miejscu, dwa takie słabsze występy. Jak scharakteryzujesz tego konia?
To jest bardzo dobry koń. Wspaniały rodowód, wspaniała budowa, dobry charakter. Myślę, że potrzebuje czasu. Dary też przegrywał w pierwszych startach, ale chciałbym, żeby w przyszłym roku on był w czołówce rocznika polskich koni.
Jest szansa, że już dzisiaj spisze się lepiej niż ostatnio?
Tak, aczkolwiek jeszcze cały czas jest troszeczkę taki surowy.
Dziękujemy Państwu, że jesteście z nami i zapraszamy na nasz kanał YouTube Toru Służewiec. Tam znajdziecie analizy, wywiady i oczywiście relacje ze wszystkich wyścigów w Polsce.